Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Obsidian Fury z Pacific Rim. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie Obsidian Fury to bezzałogowa hybryda Kaiju Jaeger stworzona przez Shao Industries. Obsidian Fury był jednym z kilku Jaegerów z technologią zapoczątkowaną przez Shao Industries i zaprojektowanym przez kontrolowanego przez prekursorów człowieka Newtona Geiszlera. Obsidian Fury jest kontrolowany przez mózg kaiju używany przez prekursorów. Za jego sterem znajduje się drugorzędny mózg kaiju, który jest połączony z elektroniką Jaegera. Obsidian Fury został zbudowany z osłoną wykonaną z materiału o nazwie Obsidian Chrome i został dodatkowo uzbrojony w broń taką jak naramienne wyrzutnie A K M Salvo Launcher i podwójne piły łańcuchowe nasączone plazmą. Dodatkowo Obsidian Fury jest uzbrojony w zagłuszanie sygnału umieszczone w jego plecach, które może zakłócać podstawowe transmisje i komunikację. Inne jego uzbrojenie obejmuje pistolety na ramieniu, kolce wzdłuż dolnych ramion, ładowarkę cząsteczkową na piersi i szponiaste palce. Prawda o Obsidian Fury co do tego, przez kogo został stworzony, wyszła na jaw w momencie, kiedy Gypsy Avenger pokonał Obsidian Fury, a jeden z pilotów zauważył, że okablowanie łączące mózg z Jaegerem zostało stworzone przez Shao Industries. Sam Gypsy Avenger dostał od Obsidian Fury jego piły łańcuchowe, które potem używał do walki z Mega Kaiju. Obsidian Fury został pokonany przez to, że najpierw zniszczył zakład produkcyjny Jaegerów na Syberii. Jak wiemy, potem między Gypsy Avenger a Obsidian Fury dochodzi do walki, a Gypsy Avenger udaje się oszukać Obsidian Fury i wyrywa mu rdzeń mocy. Wiemy jednak, że Obsidian Fury był lepszy w walce niż Gypsy Avenger, więc łatwo można stwierdzić, że gdyby Obsidian Fury umieścił rdzeń gdzieś indziej, to Gypsy Avenger chciałby wyrwać mu właśnie rdzeń mocy, a w tym momencie Obsidian Fury przebiłby Gypsy Avengera na wylot i rozciął na pół, a wtedy film byłby dużo ciekawszy. A to już jest koniec tego odcinka, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja zachęcam do zostania patronem i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.